Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12 zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Żeby zrozumieć to dzisiejsze święto, święto Bożego Miłosierdzia i to dzisiejsze kazanie, już na samym początku zachęcam wszystkich, żeby wyobrazić sobie jakąś siostrę zakonną. Dowiedziałem się, że jeszcze około 25 lat temu tutaj w Gosławicach były siostry, więc myślę, że to nie będzie trudne. Jakąkolwiek siostrę. Może uczyła nas w szkole podstawowej, może uczyła nasze dzieci, może w rodzinie bliższej czy dalszej mamy jakąś siostrę zakonną, a może po prostu jakąś tam znamy, kojarzymy. Obojętnie ile lat jest w zakonie, obojętnie z jakiego zgromadzenia. Ważne, że jest siostrą zakonną i raz na jakiś czas wysyłamy tam jej życzenia urodzinowe czy świąteczne. I teraz sobie wyobraźmy, że pewnego dnia ta siostra zakonna informuje nas, że rozmawia sobie z Panem Jezusem, że jej się Pan Jezus czasem objawia, że ma widzenia, wizję Pana Jezusa. Jak byśmy wtedy zareagowali? Uwierzylibyśmy czy nie? No, chyba nie. Albo ciężko. Myślę, że wszyscy bylibyśmy sceptycznie nastawieni do tego, co ta siostra wygaduje. Może ograniczylibyśmy kontakt, może byśmy uznali ją za jakąś szaloną i zwariowaną. Ta wymyślona przeze mnie teraz sytuacja wydarzyła się jednak naprawdę. 94 lata temu w klasztorze w Płocku pewna młoda zakonnica miała objawienie, czyli widzenie samego Pana Jezusa. I później to wydarzenie opisała w taki sposób. Wieczorem, kiedy byłam w celi, ujrzałam Pana Jezusa ubranego w szacie białej. Jedna ręka wzniesiona do błogosławieństwa, a druga dotykała szaty na piersiach. Z uchylenia szaty na piersiach wychodziły dwa wielkie promienie, jeden czerwony, a drugi blady. W milczeniu wpatrywałam się w Pana. Dusza moja była przejęta bojaźnią, ale i radością wielką. Po chwili powiedział mi Jezus: wymaluj obraz według rysunku, który widzisz, z podpisem Jezu, ufam Tobie. Pragnę, aby ten obraz czczono najpierw w kaplicy waszej i na całym świecie. I co miała zrobić taka zakonnica? Komu powiedzieć o tym widzeniu? Kto by jej wtedy uwierzył? Myślę, że nikt. Miała wtedy tylko 26 lat. Miała również wtedy ukończone tylko 3 klasy szkoły podstawowej. Kto by uwierzył tej skromnej zakonnicy, że rozmawia z Jezusem, skoro nawet wcześniej jej rodzice odmawiali wstąpienia do zakonu. Kłopotem było również znalezienie jakiegokolwiek zgromadzenia dla niej. Udało się dopiero, i to dokładnie 100 lat temu, 1 sierpnia 1925 roku, kiedy to matka Michaela Moraczewska, przełożona warszawskiego Domu Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, przyjęła Helenę Kowalską, bo o niej mowa, do zakonu. I jako siostra zakonna posługiwała w wielu klasztornych miejscach, w wielu placówkach, jako kucharka, jako furtianka, zajmowała się ogrodem, sprzedawała chleb w piekarni. Ot takie zwykłe, normalne, przeciętne życie każdej siostry zakonnej, aż do tego pamiętnego dnia, 22 lutego 1931 roku, bo to wtedy tam, w Płocku, wszystko się zaczęło.
Tych objawień Jezusa siostrze Faustynie było naprawdę wiele. Na polecenie swojego spowiednika, przed którym się otworzyła i zaczęła mówić o tych swoich mistycznych doznaniach, i księdza Michała Sopoćki, którego w tym roku 50. rocznicę śmierci przeżywamy, zaczęła spisywać te wszystkie swoje ekscytacje duchowe, te swoje wizje i przede wszystkim przesłania Pana Jezusa, czyli co Pan Jezus chce za jej przyczyną powiedzieć światu. Nie mamy czasu, żeby opowiedzieć cały rozwój kultu Bożego Miłosierdzia za życia świętej siostry Faustyny, której też w tym roku przeżywamy dokładnie 120. rocznicę urodzin, więc okrągła rocznica. Oprócz braku czasu jest też inny powód. Zaryzykuję stwierdzenie i powiem, że za życia tej polskiej zakonnicy bardzo mało osób jej uwierzyło. Oczywiście kult się rozwijał, ale nie było akceptacji ze strony władz kościelnych. Nie było też ani telefonu, ani internetu i pewnie polegało to na tym, że rozwijała się poczta pantoflowa, że ktoś tam się dowiedział, że gdzieś tam w Polsce, w Krakowie jest jakaś zakonnica, jakaś Faustyna, która najprawdopodobniej ma widzenia Pana Jezusa, że jest jakaś nowa modlitwa, że jest koronka, którą odmawia się szybciej niż różaniec, że wędruje jakiś obraz, jakieś dwa promienie i tak dalej, i tak dalej. Tak to mniej więcej trwało. Co jakiś czas pojawiały się nowe opisy tych mistycznych doznań świętej siostry Faustyny. Część z nich spaliła w piecu sama wizjonerka, później chciała to odtworzyć. Obraz Pana Jezusa Miłosiernego trzeba było poprawiać, bo nie był taki jak w tych widzeniach, stąd jest kilka wersji tego obrazu. Gdyby ten czas, ten okres chciano określić dwoma słowami, to wybrałbym słowa ekscytująco i niebezpiecznie. Ekscytująco, bo wtedy to naprawdę było wydarzenie zjawiskowe. Był to czas dwudziestolecia międzywojennego. Polska i Europa były pomiędzy dwoma ustrojami totalitarnymi. I w pierwszej wojnie światowej zginęło mnóstwo osób, a niebezpieczeństwo drugiej nadciągało bardzo szybko. Myślę, że wiele osób wtedy zadawało sobie pytanie, gdzie jest Bóg? Gdzie jest Bóg? I kiedy nadarzyła się okazja, żeby ukazać Pana Boga jako tego miłosiernego, ludzie musieli wykorzystać tę szansę. Więc pod tym względem to było objawienie, to było odkrycie, to było zjawisko, ale też było niebezpiecznie. Dlaczego? Bo Kościół nie wypowiedział się na temat tego objawienia prywatnego.
Więc skąd ówcześni katolicy mieli wiedzieć, czy w ogóle mogą się modlić tą koronką do Bożego Miłosierdzia, czy mogą czcić obraz Jezusa Miłosiernego. Tak wspomnę, żeby to było jeszcze bardziej zrozumiałe. Podobną sytuację mamy teraz w Medjugorje. Kilka osób ma rzekome widzenia Matki Bożej. Są to objawienia prywatne, niepubliczne, to są objawienia prywatne. Kościół tego nie zaakceptował, bo ci widzący ciągle żyją i cały czas mają objawienia. Jedni mają na swoje urodziny, jedni mają przed świętami, jedni mają raz na rok. I też trzeba przyznać, że jest to miejsce naprawdę wyjątkowe. Kto był, ten wie. Miejsce, gdzie jest mnóstwo spowiedzi, często z całego życia. Wiem, bo sam spowiadałem tych ludzi i sam tam się spowiadałem. Mnóstwo nawróceń, jest mnóstwo przykładów ludzi, którzy w Medjugorje zostawili nałogi, uzależnienia i tak dalej, na nowo odkryli Pana Boga. No i też jest mnóstwo, mnóstwo wylanych łez. Wiem, bo jak sam wchodziłem na górę Podbrdo, górę objawień, idziesz, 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 dochodzisz do tej figury Matki Bożej, odchodzisz, siadasz czy klękasz i płaczesz. I tych łez nie da rady w jakikolwiek sposób wytłumaczyć. Ale wróćmy do Faustyny. Tak jak w przypadku większości wizjonerów, takie rzeczy i sytuacje nadnaturalne, których nie da rady się racjonalnie wytłumaczyć, pojawiają się dopiero po śmierci danego człowieka. I tak też było z Faustyną. Wydrukowane jeszcze pod koniec życia siostry Faustyny takie malutkie modlitewniki i z koronką, i z reprodukcją obrazu Jezusa Miłosiernego w czasie II wojny światowej, a Faustyna umarła rok przed jej rozpoczęciem, były bardzo popularne. Jest wiele świadectw mówiących o tym, że właśnie w czasie okupacji ludzie spontanicznie zwracali się do Bożego Miłosierdzia. Nasi polscy żołnierze roznieśli orędzie siostry Faustyny na cały świat. Mówię orędzie siostry Faustyny, bo sami żołnierze wtedy nie wiedzieli, kto jest autorem tych objawień, kto jest inicjatorem tego widzenia. Dlaczego? Dlatego, że ta sekretarka Bożego Miłosierdzia, siostra Faustyna, na samym początku pozostawała anonimowa. Nikt nie wiedział, kto chce głosić o Bożym Miłosierdziu. Idźmy dalej. Dzięki Polakom z armii Andersa, utworzonej 84 lata temu w Związku Radzieckim, kult Bożego Miłosierdzia dotarł do Iranu, Palestyny, Libanu, Egiptu, a stamtąd do Afryki i Włoch. Przeogromne zasługi w szerzeniu kultu miał ksiądz Józef Jarząbowski, który podczas okupacji wydostał się z Wilna, wywożąc taki memoriał Dotyczący nabożeństwa Bożego Miłosierdzia, którego autorem był ksiądz Michał Sopoćko i dotarł do Stanów Zjednoczonych, wędrował z tej drugiej strony przez Syberię, przez Japonię. 82 lata temu krakowski spowiednik siostry Faustyny, ojciec Józef Andrasz, poświęcił obraz Jezusa Miłosiernego, który był jako wotum wdzięczności za ocalenie rodziny z wojennej zawieruchy. Wtedy rozpoczęło się, można powiedzieć, pierwsze takie publiczne nabożeństwo do Bożego Miłosierdzia. Rok później poświęcono drugi obraz. Idźmy dalej. 80 lat temu po skończonej wojnie w sprawę zatwierdzenia tego kultu Bożego Miłosierdzia zaangażowali się nasi polscy biskupi i 77 lat temu do Watykanu, do Stolicy Apostolskiej wpłynęła prośba. Prośba o ustanowienie Święta Bożego Miłosierdzia w myśl tych poleceń, które otrzymała siostra Faustyna. I kult się powoli, ale systematycznie rozrastał. I teraz w dziejach tego kultu jest zaskakujące wydarzenie. Posłuchajmy. 66 lat temu Stolica Apostolska, czyli Watykan, wprowadził ograniczenia kultu Bożego Miłosierdzia w tych formach, które nam zaproponowała siostra Faustyna. Coraz to więcej osób się modliło, poznawało kult Bożego Miłosierdzia, a Watykan mówi stop. I trzeba było się podporządkować zaleceniom Watykanu. Z świątyń usunięto wszystkie obrazy Jezusa Miłosiernego. Przestano organizować jakiekolwiek nabożeństwa do Bożego Miłosierdzia. Chodziło o to, że ten kult trzeba było oczyścić z takich dziwnych naleciałości powstałych przez to, że ludzie nie do końca zrozumieli, o co chodzi siostrze Faustynie, a mówiąc dokładnie, o co chodzi Panu Jezusowi przez siostrę Faustynę. Jednym zdaniem w tym nowo powstającym kulcie po prostu zabrakło teologii, zabrakło głębi, zabrakło sensu. No i później zaczęto organizować różnego rodzaju sympozja, zapraszano dogmatyków, liturgistów, wszelkie mądre głowy, kardynałów. Pieczę nad tym wszystkim sprawował kardynał Wyszyński i z ramienia episkopatu był wtedy jeszcze kardynał Karol Wojtyła. W 1978 roku, na kilka miesięcy przed tym, jak papieżem został Polak, Stolica Apostolska wydała nowy dokument. To się nazywa notyfikacja. I w tej notyfikacji Stolica Apostolska uchyliła wszystkie zakazy i ograniczenia w rozpowszechnianiu kultu Bożego Miłosierdzia.
Cały świat, a szczególnie Polska, czekała na to 19 lat. Przez 19 lat nie można było publicznie modlić się koronką czy czcić obraz Jezusa Miłosiernego. Niewątpliwą rolę odegrał kardynał Wojtyła, który już 10 lat wcześniej, tak jakby przewidując, rozpoczął proces beatyfikacyjny siostry Faustyny. To on 45 lat temu, więc też okrągła rocznica, ogłosił encyklikę Dives in Misericordia, ten dokument, który najbardziej mówi o Bożym Miłosierdziu. 32 lata temu apostołka Bożego Miłosierdzia, ta siostra zakonna, została ogłoszona błogosławioną Kościoła katolickiego, a w roku jubileuszowym, dokładnie 25 lat temu, została wyniesiona do chwały ołtarza jako święta. I dokładnie 25 lat temu ustanowiono dzisiejsze święto, święto Bożego Miłosierdzia. I dopiero wtedy z polecenia, te wszystkie polecenia Pana Jezusa sformułowane w trakcie objawień zostały w pełni zrealizowane. Od 25 lat kult Bożego Miłosierdzia rozpowszechnia się niebywale szybko. Potrzeba było nowej świątyni, żeby pomieścić już nie setki, a tysiące pielgrzymów z Polski i z całego świata. Dlatego rozpoczęto budowę nowego, większego kościoła. Został on wybudowany zaraz obok klasztoru tych sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, w których ostatnie chwile życia spędziła siostra Faustyna. I konsekracji tego kościoła dokonał święty Jan Paweł II 23 lata temu podczas swojej, jak się później okazało, ostatniej pielgrzymki do ojczyzny. Ten sam człowiek, który w czasie niemieckiej okupacji pracował na tym terenie w krakowskich zakładach sodowych Solvay. I ten sam człowiek, którego 105. rocznicę urodzin i 20. rocznicę śmierci przeżywamy w tym roku. Ten sam człowiek, bez którego nie byłoby tak wielkiego kultu Bożego Miłosierdzia. Idźmy dalej. 19 lat temu jego następca, papież Benedykt XVI, odwiedził Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. 9 lat temu w trakcie Światowych Dni Młodzieży sanktuarium odwiedził papież Franciszek, którego pogrzeb wczoraj przeżywaliśmy. Papieska wizyta trwała nieco ponad godzinę. Rozpoczęła się od kaplicy z łaskami słynącym obrazem Jezusa Miłosiernego oraz przy grobie świętej siostry Faustyny. 5 lat temu, czyli stosunkowo niedawno, wydarzyło się coś niesamowitego.
Obostrzenia wynikające z pandemii koronawirusa spowodowały zakaz wstępu wiernych do kościoła w czasie Triduum Paschalnego. Wielu ludzi nawet w czasie świąt Wielkiej Nocy, w pierwszy i drugi dzień świąt nie przyszło do kościoła, ale już w kolejną niedzielę, a była to niedziela Bożego Miłosierdzia, na godzinę 15, na godzinę Miłosierdzia przyszły do wielu kościołów rzesze ludzi. A wczoraj niedaleko Bazyliki Bożego Miłosierdzia odbył się wyjątkowy koncert pod tytułem Symfonia Miłosierdzia. Było to czuwanie modlitewne w łączności z sanktuariami Bożego Miłosierdzia na całym świecie. Polska, Watykan, Tanzania, USA, Filipiny, Brazylia i Australia. Ci organizatorzy stworzyli muzyczne wydarzenie upamiętniające przesłanie świętej siostry Faustyny, polskiej zakonnicy. I tak, moi drodzy, to chyba byłyby wszystkie takie najważniejsze informacje z rozwoju kultu Bożego Miłosierdzia w Polsce i na świecie. Taką niedzielę i godzinę miłosierdzia o godzinie 15 przeżywamy już od wielu, wielu lat. Na pamięć przecież znamy koronkę do Bożego Miłosierdzia. W wielu naszych domach, nie we wszystkich, ale w wielu naszych domach wisi obraz Jezusa Miłosiernego. I tak na sam koniec zadam każdemu z was jedno pytanie i każdy z nas proszę, żeby sobie samemu na to pytanie odpowiedział. Kiedy ty, drogi bracie i siostro, tak szczerze, ostatni raz, tak z pełną świadomością powiedziałeś: Jezu, ufam Tobie?